Witajcie kochani w przeglądzie katalogu na styczeń-maj 2020. Tu mamy spis treści. Tu mamy 10 zasad, jak inspirować rodzinę do dobrej zabawy. Bardzo fajne. Bardzo fajny pomysł. Tu mamy Lego Duplo, więc nie będę się w to zagłębiać, bo nie jestem fanką. Wręcz przeciwnie. Lego Toy Story 4, tu nie mamy żadnych nowości. W klasiku fajna jest ta biała płytka i ogólnie klasyki są spoko, jeśli chodzi o elementy. Tu pozostałe płytki konstrukcyjne, ja bym niebieską i zieloną oraz była swojego czasu taka plażowa, ale nie wiem, czy jeszcze jest na Lego Shopie. Samochody nie. Ten Monster Truck nie, szczególnie ten pies na nie. Jedyny zestaw, który mi się podoba z kreatorów, to jest ten, ale to nie jest nowość. Nie. O, i te dwa są fajne. Sklep z zabawkami oraz sklep zoologiczny i kawiarnia. I ewentualnie ten smok ognia, bo by mi się przydał do moich konstrukcji. O, Disney Princess. Czyli coś bardzo fajnego. Posiadam tylko jeden zestaw i to zestaw z Arielką. W mojej kolekcji można zobaczyć. To pierwszy filmik na moim kanale. Tu mamy te książeczki. No cóż, nie jestem fanką tych figurek w mikroskali. Tutaj fajna jest Oceaniczna przygoda Vaiany. Może kupię, jak trafi się na jakiejś promocji. O, Kraina Lodu 2. Te zestawy są przepiękne. Ten zamek. Ten zamek jest bardzo, bardzo fajny, ale go nie kupię, bo cena. A tutaj są same ciekawe zestawy. Najciekawsze to są te dwa. Ten, bo ma ten krąg kamieni. A ten, bo ma tutaj ten kamień, te brzuski i tą łódkę z lodu. Wszyscy chyba kojarzymy tą scenę z nowej części. Trolle, czyli tak zły pomysł, jak tylko się da. Nie będę się w to zagłębiać. Friendsy. No, średnio przepadam za tą serią. Takie współczesne dziewczyny.
Fajna była ta podseria w oceanicznych klimatach, oceaniczno-pirackich, bo kocham takie klimaty. O, kostki do zabawy. Ciekawa rzecz. Może sobie kupię kostkę Oliwii, ale nie jestem pewna. O, i ma być coś z biżuterią, czyli Lego Dots. Premiera już w marcu. Teraz przechodzimy do City. W tym roku City jest mało ciekawe. Są imiona bohaterów, bo wyszedł serial. Nie oglądam, ale może ktoś z Was ogląda. Napiszcie, czy oglądacie, czy nie. Tu jedynym fajnym elementem jest ten bulldog. O ten, o ten, o ten. Tutaj nic ciekawego. Policja, czyli nie moje klimaty. Straż pożarna też nie moje klimaty. To jest jedyne fajne, ale nie za tą cenę. To bym, jakby dali to za 30 zł, to bym brała. A jedyny zestaw, który mi się bardzo, bardzo podoba z City, to jest to. Terenówka Safari, szczególnie ten kot. Piękna rzecz, piękna. Tutaj jest po prostu za drogie. Ładne, ale za drogie. Warsztat. A w tej stacji benzynowej mi się podoba ten samochód z panią i jej pieskiem. To bym brała, jakby było oddzielny zestaw, a tak to za tą cenę nie warto, nie warto. Podseria Kosmos. Szkoda, że nie ma nowości, bo ciekawe. To jest taki na wzór NASA. O, tu ciekawsze rzeczy, czyli takie normalne życie w City. Tu mamy wesołe miasteczko. Tu mamy otwarcie sklepu. Ten kurort jest bardzo ładny. Pociągi, czyli też nie moje klimaty. Chociaż pociągi są fajne, ale bardzo drogie. Hidden Side, czyli totalnie moje klimaty. Takie duchy, upiory. Bardzo lubię. Nie? Tu mamy Luna Park, łazik plażowy, metro, samolot i coś naprawdę cudownego, czyli latarnia ciemności. Nie wiem, czy moje fundusze mi na to pozwolą, ale bardzo bym chciała posiadać ten zestaw w swojej kolekcji. Tak samo bym chciała posiadać metro, bo też fajne.
Tu są starości, więc się nie będziemy w nie zagłębiać za bardzo. O, nowa seria minifigurek. Posiadam niestety tylko tego gościa, który mi się nie podoba, a najbardziej bym chciała Wonder Woman i Cheetah. O, minionki będą. Lato 2020. Średnio przepadam za minionkami, szczerze powiedziawszy. Tutaj mamy Marvel. Nie przepadam za Marvelem. Wolę DC. Piszcie, czy wolicie Marvela, czy DC. Tu nie mamy żadnych nowości, ale to jest fajne. Ucieczka z Arkham. Harley i Jokera. Lego Jurassic World nie ma niestety nowości. Speed Champions to nie przepadam i ogólnie nie przepadam za motoryzacją. Ninjago też nie przepadam. Ale fajny jest ten zestaw sklep dla graczy. Bo to ma być jakby nowy sezon w wirtualnym świecie. To znaczy, lubię obejrzeć Ninjago, ale nie wiem, gdzie teraz można obejrzeć. Napiszcie, jeśli wiecie. To jest też fajne. Fajne, taka lodowa świątynia. Przepraszam, Zamek Zapomnianego Cesarza, nie świątynia. Tutaj Legacy, czyli z poprzednich sezonów. Z Harry'ego Pottera niestety nie mamy nowości, a szkoda. Może będą w kolejnym jakby półroczu. Overwatch i Minecraft to nie interesuje mnie. O, Star Wars, Star Wars. Tu większość zestawów jest fajnych. I ten X-Wing, i ten Battle Pack, i ten Microfighter Kylo. O, i zestaw, który obowiązkowo muszę mieć, to to. Pojedynek na Mustafar. Każdy kojarzy tę scenę. No, ostatnia walka Anakina i Obi-Wana przed tym, jak Anakin przewdział czarną zbroję Vadera. Chatka Obi-Wana to raczej nie. Snow Speeder może. Może, może. Kto wie. O, to zestawy ze Skywalker Odrodzenie. Była recenzja na moim kanale jednego z tych zestawów. Bardzo bym chciała ten statek Kylo Rena, ale niestety fundusze mi nie pozwolą. Tu mamy z Mandalorianina, bardzo dobry serial, ale nie jest w moim top.
I gdzieś tu był ten zestaw, który recenzowałam. Nie chcę mi się go teraz szukać. A, tutaj jest. Ścigacze na Pasanie. Jest recenzja na moim kanale, możecie zobaczyć. O, tu jeszcze ten stary zestaw z walką Kylo i Rey. Tu są już starości. O, są te rocznicowe zestawy. Mam ten, tylko ten. Tutaj technik, czyli nic ciekawego dla mnie. I przebrnęliśmy przez cały katalog. Piszcie, które wy zestawy planujecie kupić. I do zobaczenia. Pa!